Osadzona w realiach kolumbijskiej prowincji historia dwojga młodych ludzi, których połączy nie tylko miłość do kawy.
Chcesz ofiarować hektar robotnicy? Gaviota uratowała mi życie, a ty mnie wpędzasz do grobu. Sprawdzałem ostatnie salda i zauważyłem dziwne operacje bankowe rozproszone po różnych kontach. Zrobiłeś z Cafe Elite pralnię pieniędzy. Splamiłeś nazwisko Vallejo. Tato, co ci jest? Tata umarł. Słucham? Przyjedź, proszę, potrzebujemy cię.
Do haciendy Casablanca wkroczy również zazdrość, rywalizacja, szantaż i rodzinne kłótnie.
Chciałybyśmy kopię przyrzeczenia kupna-sprzedaży, które podpisałyśmy z Don Octaviem. Mój biedny tata. Myślę, że te kobiety chciały go wykorzystać. One domagają się ziemi, za którą nie zapłaciły. Kiedy ją spotykam, dzieje się ze mną coś dziwnego. Jakbym miała jakiś magnes. Jak słodko. Na pewno szybko się otrząśniesz, chyba żebyś się zakochała. A nie zakochałaś się, prawda? Od zakochania do miłości jest bardzo długa droga, nie sądzisz?
Nowe odcinki Aromatu Miłości codziennie o dziewiętnastej, tylko na Novelas Plus i na Canal Plus Online.